Witajcie, fani wrestlingu. Oto przed wami Jędruś Bułecka z najlepszymi życzeniami świątecznymi. Tak oto kończy się nasz roczek 2016, a ja specjalnie, szczególnie dla wszystkich z MyWrestling pragnę życzyć wam szczęścia i pomyślności na te święta i na nadchodzący rok. I do zobaczenia na galach Maniac Zone Wrestling. No hej!
Ja jestem Stanisław Van Dobroniak. Oto jest mój tag team tytuł Polski i oto jest pies. Pies wam życzy szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt.
Hey wrestling fans, this is CWC participant and WXW superstar Da Mack, and I wish you a very Merry Christmas and a Happy New Year. Best of luck to you. It's go time.
Cześć, witajcie, ja jestem Typowy Balik, a w tym materiale chciałbym życzyć wszystkim widzom MyWrestling wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, bogatego gwiazdora, masy prezentów, szczęśliwego nowego roku, niesamowitych wrażeń i doznań związanych z wrestlingiem i spełnienia waszych najskrytszych marzeń. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia. Pozdrawiam.
This is Tony Kozina wishing all of the watchers and the readers of MyWrestling Merry Christmas, a Happy New Year, a fantastic 2017, and I hope to see you all out there at the wrestling shows next year.
Hej, z tej strony Chris Hunter, mistrz Dream Factory Wrestling.
Peace.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć Wam wszystkiego co najlepsze. Zdrowia, szczęścia, rodzinnej atmosfery, no pieniędzy. Oby było więcej gal wrestlingowych w Polsce, głównie ze strony Profederacji. Także chciałbym Wam życzyć, by Roman Reigns nie odbił pasa Universa na Royal Rumble. To dość ważne. Dlatego jeszcze raz wesołych świąt od całego Dream Factory Wrestling.
Hello, this is Rob Raw, and I'm wishing you all a Merry Christmas and a happy 2017, people.
This is your Hungarian hero, Laszlo Arpad. I just want to wish a Merry Christmas to all the great fans, wrestling fans of Poland, all my friends in Poland, and especially mywrestling.com.pl. Keep up with the news and the wrestling words, follow the site, and always follow your hero.
Siemanko, z tej strony Kripto, były zawodnik MZW i były pretendent do tytułów MZW Tag Team.
Chciałbym Wam wszystkim, czytelnikom MyWrestling i wszystkim fanom wrestlingu w Polsce życzyć wesołych, pogodnych i zdrowych świąt i oby przyszły rok był bardzo, ale to bardzo emocjonujący w kwestii wrestlingu, a oby dużo eventów było naprawdę <laughs> five-starowych. No i oczywiście czekajcie na debiuty naszych polskich zawodników, a w szczególności mnie. Możecie już niebawem doczekać się tego. No, to w skrócie tyle chciałem Wam powiedzieć i pozdrowienia dla wszystkich. Buenos noches, amigos.
Cześć, z tej strony Mika The Polish Punisher. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć, czytelnikom oraz całej redakcji MyWrestling, zdrowych, spokojnych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia oraz hucznego i wystrzałowego Nowego Roku. Mam nadzieję, że Was nie zawiodę w roku 2016, a zobaczycie, co dla Was szykuję w roku 2017.
Cześć, z tej strony Shadow. Chciałbym życzyć Wam wszystkim spokojnych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i oby dzień 2016 roku nie padał na kolejny. Odpoczywajcie.
Ahoj fanoušci MZW, přeju krásné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok.
Witajcie widzowie MyWrestling. Chciałem wam złożyć wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt. Mam nadzieję, że spędzicie je fantastycznie w gronie rodzinnym. Mam nadzieję, że 2017 w świecie wrestlingu będzie jeszcze bardziej ciekawszy i emocjonujący. Mam nadzieję także, że te prezenty, co znajdziecie pod choinką, będą tak samo dobre, jak zbliżająca się gala Maniac Zone Wrestling we Wrocławiu, na której mam nadzieję przybędziecie licznie. Jest wesołych świąt.
Merry Christmas to all at MyWrestling.
I bardzo przepraszamy, ja byłem bardzo pijany i szczęśliwy nowego roku do MyWrestling. Na zdrowie.
What's up, Poland? What's up, MyWrestling.com? This is your boy, Michael Fynne, keeping it turned up as always. I'd like to wish you all a merry, merry Christmas and a happy, happy new year. Hopefully you all get some good presents and some very delicious food. And who knows, maybe I'll see you in 2017 in Poland. Only time will tell. Until then, stay turned up and have a Merry Christmas. Peace.
Ladies and gentlemen of MyWrestling.com, it's me, your coin-grabbing, XP gaining, but stomping, mat slamming son of a Koopa Troopa, Kevin Williams, and I am here to let you guys know I want you all to have a great Christmas and a happy new year, and let's see what 2017 brings for the Gamer Club.
See you later.
Hej, hej, pozdrawiam serdecznie wszystkich miłośników pro wrestlingu w Polsce, w szczególności portal MyWrestling. Chciałem Wam życzyć wesołych, szczęśliwych, ciepłych i radosnych świąt. Mam nadzieję, że się już niedługo zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie, Babatunde Aiyegbusi.